Mamy dwa ogromne problemy w naszym społeczeństwie, przynajmniej w tych krajach, gdzie się dużo je i gdzie można się naprawdę solidnie najeść. To właśnie nadwaga i cukrzyca, czyli dwa poważne problemy zdrowotne. Przeciwko nim, cukrzycy typu 2 oraz nadwadze, ocet jabłkowy okazuje się być naprawdę niesamowicie skutecznym i naturalnym wsparciem. Jest wiele badań na ten temat. To stary przepis z dawnych kultur, który pokazuje, że picie wody z octem przed posiłkiem może przynieść korzyści zdrowotne i wspomóc pracę organizmu. Mniej wzrasta poziom insuliny wzrasta. Oznacza to, że to świetny sposób, aby uniknąć cukrzycy lub, jeśli już ma się cukrzycę, aby poziom insuliny nie wzrastał tak bardzo. I wiadomo, że metabolizm przyspiesza. Oznacza to, że spalanie tłuszczu zostaje pobudzone. Mój Boże. I to wszystko tylko dzięki temu, że dwa razy dziennie, gdy jesz dwa główne posiłki, wypijasz szklankę wody z rozpuszczoną w niej jedną łyżką octu jabłkowego.